Naszego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo sfrunęły się ptaszki dla odbycia narad. Po pierwsze w sprawie, co świtem piszczy w trawie. Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie. Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie. Po czwarte, jak poznać, kto ptak, a kto nie ptak. A po piąte przez dziesiąte, umiem ćwierkać, świstać, kwilić, ćwilikać, pimpilić. Ptaszki następujące. Słowik, wróbel, kos, jaskółka, kogut, dzięcioł, dzik, kukułka, szczygieł, sowa, kruk, czubatka, drozd, sikora i dzierlatka, kaczka, gąska, jemiołuszka, dudek, trzynadek, ośmieciuszka, wilga, zięba, bocian, szpak oraz każdy inny ptak. Pierwszy słowik zaczął tak. Halo? O, halo, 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 halo. Tu, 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 tu. Radio, radio, dio, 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 trio, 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 trio. Pio, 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 plo, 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 halo. Na to wróbel zaterlikał. Cóż to znowu za muzyka? Muszę zajrzeć do słownika, by zrozumieć śpiew słowika. Ćwir, ćwir, ćwirk, świerszcz, ćwirk. To nie teatr, ani cyrk. Patrzcie go, nastroszył piórka, wydziera się jak kurka. Dość tych arii, dość tych liryk. Ćwir, ćwir, ćwirk, czyr, czyr, ćwirik. I tak zaczął ćwirzyć, ćwikać, ćwierkać, czyrkać, czy czyrykać, że aż kogut na patyku zapiał gniewnie. Kukuryku! Jak usłyszy to kukułka wrzaśnie. A to co za spółka? Kukuryku? Kukuryku, nie pozwalam rozbójniku. Bierz co chcesz, bo ja nie skąpię, ale kuku nie ustąpię. Ryku choć do jutra skrzesz, ale kuku moja rzecz. Zatem woła kuku, kuku. Na to dzięcioł kuku, kuku. Czajka woła, czyjaś ty, czyjaś? Byłaś gdzie, piłaś co, piłaś, to byłaś? Przepióreczka, chodź tu, chodź tu. Masz tu, daj mi, rzuć tu, rzuć tu. I od razu wszystkie ptaki, szczebiot, świegot, zgiełk, o taki. Daj tu, rzuć, co masz, piórek? Piórko, ziarnko, korek, sznurek, pójdź rzuć tu. Ja ćwierć i ty ćwierć. Wypiek gniazdko, przylep to przetwierdź. Widzisz go, nie dam ci, moje czyje? Gniazdko ci bije, bije, bije. Nie dasz mi, takiś ty, wstydź się, wstydź się. I wszystkie ptaki zaczęły bić się. Przyfrunęła ptasia policja i tak się skończyła ta leśna audycja.